Także tutaj pokażę to właśnie proste ćwiczenie, które jest proste, ale wymagające. Więc takiego małego koła zaczynamy tutaj. No każdy znacznik może być jakikolwiek. Tutaj mamy znacznik taki, tą beczkę. I tu chodzi o to, żeby stabilnie po prostu tym koniem podążać w kole. Ja tutaj pokazałem gdzieś, pokazuję gdzieś, ja mam tutaj odstęp jakieś, no załóżmy 1,5 metra od beczki. Spróbujemy to w kłusie zrobić, żeby to było troszeczkę szybciej i wyraźniej, ale oczywiście staramy się to robić w odstępach. I teraz co my tu robimy? Stabilizujemy konia, żeby w rozluźnieniu, w równym tempie biegł sobie te kółko, tak jak pociąg po szynach, żeby jechał. Jeżeli zrobimy dwa koła takie idealne, to wtedy staramy się, że tak powiem, powiększać te koło, żeby koń wychodził na zewnątrz, ale w ugięciu.